Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. W piątym odcinku już z serii Caribbean Admiral. Zagrajmy w Caribbean Admiral. No i jesteśmy w tym mieście, w Pinar, które to jest to miasto to, tutaj. No jak widzicie, kontynuuję odcinek, yy, znaczy w sensie, że od razu po zakończeniu tamtego miałem ważną sprawę do załatwienia. Jak wróciłem, to mówię, no pogram sobie jeszcze trochę, no i akurat komputera nie włączałem, więc byłem w tym miejscu i zaczynamy dalej w takim razie. Już trochę nie pamiętam, co ja teraz, gdzie ja teraz się udam. Tutaj, Se... Sejuan? Se, nie jestem pewien. Fi, Fijo i Panama, tak? No dobrze. To może jeszcze się udamy do Port-au-Prince. Zajmiemy sobie, znaczy kupimy rum. Teraz trzeba gdzieś go sprzedać. Może tu? Chcecie może panowie rum? Chcecie? To wam sprzedamy. Okej. I może już pora ulepszyć sobie ten statek. Takie mam coś przeczucie. Co my tutaj mamy? pięć tysięcy pięćset, ta? No to dużo. Albo zamiast tego chyba myślę, że kupimy fregatę. Fregat. Co daje fregat? Aha. Myślę, że pozbieramy na bark. Ale to pięć tysięcy trzeba. Dobra. W takim razie biorę się jak najszybciej za zbieranie. Bo chciałbym mieć bardzo ten statek nowy. I byłoby super, gdybym go miał już, bo mógłbym sobie wtedy o wiele łatwiej dawać radę z tymi piratami. Że tak ich nazwę, bo to są raczej piraci. Ale nie są oni za dobrzy w tym, co robią. O, okej. Tak szybko po prostu będę atakował, bo... Oj, no nie tu chciałem. Tak szybko chcę po prostu zarobić. Ciekawe, jak wygląda atak dynamitem, nie sprawdzałem. Niedługo myślę, że zobaczę. Dobra, tak na szybko. Okej. Ała. Dobra, nie mają żadnych szans. Okej, teraz zaatakujemy. O, tu, tu płynie coś lepszego, widzę. Czy się mylę? A, czy ja wiem. Zniszczą mi tego. Dobra. Tak nie macie szans, więc za wiele wam to nie da, przyjaciele.
Dobra, dobijemy tego do końca i kończymy z tym. No myślę, że będzie pozamiatane raczej. Okej. O, tu płyną dobrzy przeciwnicy. To już widać na pierwszy rzut oka. Sprzedamy łupy. Naprawimy statki. Tego nam bardzo uszkodzili, ale to nic. Dobra, atakujemy tych trochę mocniejszych. Chociaż czy mocniejsi? Może się i pomyliłem trochę. Czemu wy bije tak natarczywie atakujecie mi ten statek? Co wy ludzie chcecie? Dobra. Się tak uczepiliście tego statku na dole. O nie. No. Dobra. Ty giniesz i kończymy z tobą. Dobra. Teraz może ci. No, nie są jacyś dobrzy. Podobnie jak i tamci. No nie, zaraz mi zniszczą znowu ten statek. Trzeba im pokazać, gdzie ich miejsce w takim razie. O, udało się mu przeżyć na szczęście. Dobra. Dobra. Płyniemy tu. Sprzedamy te łupy. Jeszcze nam trochę brakuje, to zaraz... Ej! O, zbugował się statek. <laughs> Śmiesznie to wyglądało. Aj, zapomniałem go naprawić. O, o, to się może źle skończyć. Zapomniałem o naprawie. A to może mieć bardzo złe skutki. No atakuj go. A już wiem, o co chodzi, tak? Jak mamy te action points, to to jest... Aha, czyli teoretycznie będziemy mogli strzelać nawet trzy razy, tak? Takie, tak mi się wydaje. Fajnie by było. Z każdą turą otrzymujemy jakąś tam ilość tych punkcików. A, no spoko, rozumiem. Trochę późno to chyba ogarnąłem, no ale... Nie skupiałem się jakoś za bardzo na tym wcześniej, więc... No dobra, naprawimy sobie. Sprzedamy najpierw to. Naprawimy ten uszkodzony statek. Dobra, i bierzemy się za ten nowy model statku. Za bar... O nie, brakuje pięć tysięcy pięćset, tak? No dobra, to jeszcze trochę. A kupię rum przy okazji. Może sprzedam go tutaj. Nie, na pewno nie tutaj. No to może tutaj. Nie, tu też nie. To może tu. Mo, proszę. No nie. Jak tu... No ale żebym inwestycję zrobił, dobra. To był zły pomysł. To or kupimy i sprzedamy. Or na pewno kupię gdzieś, więc...
No choćby tu. Dobra, walczymy. Trzeba jak najszybciej zarobić na ten nowy statek. Na ten nowy model w zasadzie. Okej. Was zniszczymy, was też i was też. No nie wyszło mi tak, jakbym chciał to wszystko, ale trudno. Dobra. Na sto procent po nich. Dobra. No już możemy teraz kupić ten nowy model. Tak więc na pewno tak zrobimy, bo on na pewno dużo da. Zaraz zobaczymy, o ile jest lepszy. Jest Bark Study. Tu ma więcej, tu. Ej, on ma, on jest gorszy. A, bo nie jest ulepszony. Dobra, to go ulepszymy w takim razie, jak go, po tym jak go kupimy. Szczerze, mogłem chyba... Po... Dobra, mniejsza. Kupujemy tego. I teraz go ulepszymy, bo on jest naprawdę słaby. No, nie mamy tych punktów. Dobra. Teraz szybko pozbieram te punkty, żeby ulepszyć ten mój najlepszy stateczek. Bo on odstaje trochę, muszę przyznać. Nie jest taki dobry, jak myślałem. Ale na pewno jest lepszy. Czy on jest lepszy pod względem takim towarowym? A ja bym wolał, żeby miał więcej na przykład, żeby obrażeń więcej bił w ogóle. No ale cóż, jak kto woli. No, myślę, że dostanie. Tak jest. Dobra, płyniemy tu. Sprzedamy łupy. Mogę go już ulepszyć? Najpierw tego muszę naprawić. Nie ma tak łatwo. Dobra, mogę ulepszyć sobie to. To jest chyba życie, nie jestem na sto procent pewien. Kurczę, dużo to kosztuje wszystko. Nie wiem, czy nie spróbuję. Nie, najpierw muszę ulepszyć te statki jeszcze. Zaatakujemy sobie takich słabych przeciwników. Nie są oni wyzwaniem, ale punkty dają. Dobra. Ojej, my nie poczekałem. No dobra. Trudno, teraz zapomniałem jakoś tak z pośpiechu po prostu.
Okej. Ci już powinni umrzeć. Dobra, po nich. Poczekamy tym razem. Dobra. No i teraz pójdę sobie naprawić statki. Sprzedać te badziewia. Dobra, mam już dziewięćset. Powoli się zbie... O, tutaj jest jakaś dobra armia, mam nadzieję. Proszę, niech będą dobrzy przeciwnicy. No znowu takie cieniasy, no. Chciałbym z kimś lepszym w końcu takim zawalczyć. Na miasto trochę się boję atakować, więc na razie może trochę... Chociaż w sumie zaraz może spróbuję. Ulepszę tylko trochę ten statek, bo jest, wydaje mi się, słaby. O, tu płyną jacyś też, no zaatakujemy. O, lepsi. Zdecydowanie. Nareszcie. Nareszcie ktoś lepszy na moim poziomie, mniej więcej. I lecą kule. Okej. Może dynamitem zaatakuję? Ale to myślę, że jak będę zajmował tamten port następny, to zaatakuję dynamitem. No nie! Ale pech, ja nie mogę. No dobra. Kończymy z tobą i z tobą. Poczekamy trochę. Okej. Sprzedamy łupy. Temu by się przydało trochę życia ulepszyć, temu po lewo statkowi, bo on wydaje mi się, że ma mało. Nie wydaje mi się, ja to widzę po prostu. Da się? Nie. Może go zamienię na lepszy model po prostu. No, zamienię go na fregatę. Tak zrobię. Okej. Kupimy fregatę. O, może tego zaraz kupimy. Korwet. Lepszy? Pewnie, że lepszy. Dobra, może na razie się nie będę tak porywał daleko i po prostu ulepszę ten statek. Co by tu mu ulepszyć? Myślę, że no może to ulepszę. I pozbieram na... O właśnie, zaatakuję sobie tych... Czemu nie? A też nie są jacyś najgorsi ci przeciwnicy. Okej, zaatakujemy ich. Dobra, zniszczymy. Tych zniszczymy. No nie, nie. Dobra. Skończymy turę. Dobijemy tych.
Dobra. Udało się. Sprzedamy towary. No, na razie nic nie będę kupował. Naprawimy statki. Mogę? Mm, szkoda, ulepszyłbym. No dobra, trudno. Zaatakujemy jeszcze tych, to może ulepszę trochę tych stat-, te statki tamte. One są też chyba nie najgorsze. Dobra. Koniec tury. Dobijemy te. Dobra. Sprzedamy. Naprawimy. No i może uda się coś. Dobra, obrażenia ulepszymy na pewno. Dobra, chyba spróbuję już zaatakować jakąś wyspę nową. Może to San coś w takim razie. Ale słabi. Ja się spodziewałem jakiegoś czegoś mocnego, a tu takie cieniasy. Proszę was, co to za przeciwnicy są? Lepszych to ja na morzach spotykałem. Co to jest w ogóle? Nie no, zniszczą mi chyba statek, chociaż nie wiem, wątpię. No dobra, dobijemy tego w takim razie. I mamy kolejne miasto. Jest, nie udało mu się zniszczyć. No okej. Udało się. Kolejne miasto nasze. My sister wasn't a natural redhead. Okej. Ulepszymy board. I może pójdziemy sobie na... Hmm, gdzie by tu sobie teraz pójść? Może zaatakuję? No spróbuję, co tam? Oj, to był zły pomysł. To był bardzo zły pomysł. Spróbuję z dynamitu. Może się uda coś tutaj zdziałać. O, może? Kto wie? Patrzcie, uda się. Heh. Dobra, dobijemy tego. Bierzemy się za tego. Trochę kasy zmarnuję na dynamity, ale to nic.
Dobra, dobijemy tego. O, udało się. Nawet się nie spodziewałem, że się uda, no ale się udało. Kolejne miasto nasze. My sister was the natural redhead but died. If the legend is true, her sacrifice broke the spell and made the ghost ship vulnerable. Okej. Naprawimy statki. Myślę, że teraz mogę? Nie. Szkoda. Oj, on dużo kosztuje, zdecydowanie dużo. Oj, S M S mi przyszedł. <laughs> Dobra. Przepraszam za to. I... No dobra, może jeszcze spróbuję. Dobra, nie, nie próbuję. Wolę nie ryzykować. Kupię sobie silver, srebro. O, srebro mogę kupować, fajnie. Oj, tutaj nic nie zyskuję na nim. Może tu? Też nie. To może tu? Też nie. A tu? No, nie rozumiem tego. Okej, sprzedam srebro. Kupię rum. Rum zawsze można sprzedać. Wydaje mi się, że... Oj, coś nas zaatakowało. A jacyś przeciwnicy nie najgorsi widzę. Dobra, mniejsza. Zniszczymy i ich w takim razie. Ło, ale poszło. Heh, nie zginą, wiedziałem. Przeczuwałem coś. No dobra. Teraz ich dobijemy. Okej. Dopłyniemy w końcu tu. Albo tu. Nie, to może tu. Tu trochę zarobię. No dobra, sprzedam. Okej. Naprawię sobie statki. Dobra, w tym momencie zakończymy odcinek. Ech, no, już trochę. Tu może jeszcze coś... Nie, no okej, to po prostu zakończymy w tym miejscu. I zapraszam was na kolejne odcinki. Zagrajmy w Caribbean Admiral. Do usłyszenia, cześć.